Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. Sebastian Ciura w studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Właściciel firmy Blue Road 4x4. 4x4, bo?
Bo organizujemy wyprawy, wycieczki, eventy pojazdami z napędem 4x4.
Aha, czyli na wszystkich kołach jest napęd i co? I dzięki takiemu, na przykład takiemu samochodowi, tak?
Tak, dokładnie.
Można sobie co, pojeździć i poprzeżywać różne fajne emocje?
Tak, można sobie pojeździć, ale przede wszystkim można dojechać tam, gdzie nie dojedziesz normalnym samochodem. Możesz zwiedzić jakieś tereny trudno do zdobycia, do dojścia nawet niekiedy, bo no nie każdy dysponuje jakąś tężyzną fizyczną. Organizujemy takie wyprawy dla mniejszych i dużych grup, głównie po terenach Jury Krakowsko-Częstochowskiej, bo stamtąd się wywodzimy, stamtąd pochodzimy i chcemy pokazać piękno tego regionu.
No i to nie tylko takie wyprawy, dużo różnych innych rzeczy robicie.
Tak, robimy dużo innych rzeczy, robimy też wyprawy za granicę, ale jakby to są rzeczy sporadyczne. Główny profil naszej działalności to jest organizowanie szkoleń, eventów, oczywiście wiadomo z całą oprawą, dla firm małych, dużych, dla korporacji, tam gdzie trzeba spotkać się z pracownikami, z dużą liczbą ludzi, przeszkolić ich, zmotywować, ale też sprawić, żeby to spotkanie było dla nich atrakcyjne. I dla nich organizujemy wszelkiego rodzaju atrakcje w terenie, czyli tak offroadowo dzielimy tych pracowników na grupy, po 3, po 4 osoby w samochodzie, każdy ma swojego instruktora i możemy to wykonywać w różnej formie. Wycieczkowej, gdzie oni sobie po prostu tylko zwiedzają, ewentualnie takiej bardziej ekstremalnej, gdzie oni jeżdżą mocniej lub słabiej, to zależy od terenu, gdzie technicznie ich uczymy. Mamy instruktorów, którzy też jakby zwiększają tą świadomość pojazdu, co on może w terenie. I to się też przekłada później na umiejętności na drodze, bo jak każde, wiesz, doskonalenie umiejętności jazdy, tak samo to doskonalenie umiejętności samochodem terenowym przydaje się później w codziennym użytkowaniu pojazdu.
Gry zespołowe?
Też gry zespołowe jak najbardziej, wszelkiego rodzaju, bo one są zarówno w terenie, gdzie muszą zdobyć jakieś odcinki specjalne, muszą pokonać jakieś przeszkody, ale też czasami organizujemy takie zabawy plenerowe. Nie wiem, bawiłeś się kiedyś nieraz w podchody, w takie rzeczy w dzieciństwie, więc mają do zdobycia jakieś punkty, mają do zdobycia, do odnalezienia jakieś, nazwijmy to skarby, nazwijmy to współrzędne.
Mhm, oczywiście.
Współpracujemy również, ale to może na inne spotkanie, ale współpracujemy też z samolotem. Mamy gry, gdzie współrzędny przekazuje jeden z uczestników, który leci w samolocie i podaje je z powietrza na ziemię. Także to są bardzo atrakcyjne różnego rodzaju zabawy i spotkania.
No tak, z jednej strony można by było pomyśleć sobie, że to są zabawy i ludzie sobie tam nie wiem, jeżdżą samochodami i tyle, ale tak naprawdę jest to też bardzo ważny element w integracji zespołu, bo na przykład kierownik albo menedżer zespołu może ze swoimi pracownikami wziąć udział właśnie w takiej wyprawie i mogą o sobie się bardzo dużo dowiedzieć.
Tak, to już wtedy układamy pewnego rodzaju atrakcje, możemy to tak nazwać, czy te gry pod to, żeby w pracownikach, czy w uczestnikach, może nazwijmy to, bo to faktycznie jest przede wszystkim zabawa. Wiesz, jeżeli się dobrze bawisz, to przyswajasz dobrze.
Oczywiście.
Natomiast tu jak zwiększamy pułap trudności, są do zdobycia jakiejś rzeczy, gdzie człowiek staje w sytuacji, w której nigdy nie był, ma zjechać z jakiegoś ogromnego urwiska samodzielnie pojazdem, albo mają się wspiąć na jakąś wyżynę, wciągać. Organizujemy też do tego wszystkiego wspinaczki po skałach, bo mamy takie możliwości. Możemy sobie pochodzić po grotach i wtedy muszą się zespołowo spuszczać w dół, asekurować, oczywiście pod nadzorem instruktorów. Natomiast, tak jak mówisz, ci ludzie sami odkrywają pewne predyspozycje, o których niekiedy nie mieli pojęcia i wtedy poznają sami siebie, sami siebie nawzajem, pracownicy tego samego szczebla, jak i właśnie menadżerowie widzą, na co stać człowieka w takich sytuacjach ekstremalnie trudnych, tak? Na co jest się w stanie zdobyć. Świetnie to widać. Ja uwielbiam współpracować z kobietami, bo mężczyzna to wiesz, wsiada do samochodu, on wszystko wie, nie? Siada, 1, 2, 3, jedzie. Natomiast kobiety do tego podchodzą bardziej spokojnie, one od razu zastrzegają, że nie wiedzą, nie umieją i to jest takie miłe, gdy wiesz, na sam koniec tej imprezy ona wychodzi roztrzęsiona, szczęśliwa z tego, szczęśliwa. Dziękuję, że udało jej się wjechać na jakąś górę, zjechała z jakiegoś szczytu, pokonała jakiś trudny trawers i te emocje widać. Ja niekiedy miałem tak, że żony dzwoniły do mężów i mówiły, słuchaj, 5 lat się prosiłeś o samochód terenowy, kup, będziemy jeździć razem, nie? Także
Czyli to zaszczepiłeś jakąś taką pasję nową.
wiesz co, niekiedy, wiesz, przychodzi spokojna pani, powiedzmy, z dużym stażem, jeśli chodzi o pracę, powiedzmy księgowa, miałem takie sytuacje i każdy tak odbiera, powiedzmy, panią Halinkę w cudzysłowie, pani Halinka księgowa spokojna za biurkiem, a tu nagle okazuje się, że pani Halinka ma w sobie taki potencjał, wiesz, i potrafi pokonać jakieś lęki w sobie, że no to jest fajne, wiesz, my mamy nawet takie powiedzenie u nas w branży, że u nas nie ma niezadowolonych klientów. To jest bardzo miłe. Ja kiedyś prowadziłem dużą firmę, bardzo dużą, miałem do czynienia z dużymi tematami i wiesz, jak to jest, płatność, robota.
Tak.
A tutaj jest coś takiego, że Zapłatę masz od razu, w tym samym dniu. Tu nie chodzi o przelew i zapłatę z firmy, tylko ci ludzie wychodzą przeszczęśliwi, robią sobie z tobą zdjęcia, pamiętają. Bardzo dużo pozytywnej energii. I to właśnie trzeba wykorzystać przy tych szkoleniach i przy tej integracji.
No właśnie, powiedziałeś o bardzo ważnej rzeczy, że właśnie pani Halinka, że tak spokojnie tutaj księgowość i tak dalej, i tak dalej, ale rzeczywiście można odkryć w takich spotkaniach z tobą nie tylko drzemiące, co tam drzemie w środku, ale przede wszystkim siebie.
Tak, siebie i swoje możliwości, bo my czasami, wiesz, sami się szufladkujemy gdzieś. Jestem spokojny, siedzę sobie, robię, a nie lubię tego czy tamtego, a nagle okazuje się, że zostałeś postawiony przed faktem, musisz coś zrobić. Normalnie byś powiedział nie, ale tutaj tak trudno się wycofać. Robisz to i okazuje się, że zrobiłeś to świetnie, jeszcze ci się to spodobało, tak? Także to nie był nasz cel, wiesz, ja zacząłem w terenie jeździć dla frajdy, to było moje hobby i to się samo zrodziło i przez to, jak zobaczyliśmy, jak ludzie reagują, że można to świetnie wykorzystać właśnie do takiego samorozwoju, do takiego startu, czasami coś przemyślisz, coś zmienisz w życiu. Mnie teren nauczył bardzo wiele. Musisz sobie uczyć radzić z wieloma rzeczami, nie mając do tego narzędzi. No to jest świetna sprawa, jak z wieloma takimi rzeczami w podróży.
Organizujecie to wszystko także kompleksowo, czyli może być nie tylko wyprawa, ale także hotel, jedzenie, wszystko.
No tak, tak trzeba, bo organizujemy, możemy zorganizować imprezę godzinną, dwugodzinną i ona będzie się skupiała tylko na jeździe i nie ma problemu. Robimy to nawet dla indywidualnych osób. Można sobie u nas wykupić nawet lekcje, czy instruktaż, mamy instruktorów i uczymy. Natomiast jeżeli już mówimy o takim profesjonalnym podejściu, że ma być to połączone ze szkoleniem dla firm, dla jakichś większych korporacji, to jak najbardziej. Z reguły są to spotkania dwu-, trzydniowe, więc w grę wchodzą przynajmniej dwa noclegi. Musimy zapewnić salę, gdzie będzie mogła taka firma prowadzić swoje szkolenia, bo oni często szkolą czy to z produktu, czy ze strategii na najbliższy czas, czy podsumowanie roku. Tych spotkań jest bardzo wiele i tych tematów jest wiele w tych firmach i wtedy im organizujemy też te zajęcia w hotelu, no bo to tak trudno, wiesz, zostawić ich, tylko szkolenie, dziękuję, do widzenia. Więc organizujemy i bankiety, organizujemy wieczorki tematyczne, czyli możemy zrobić kasyno w stylu Jamesa Bonda i jest fajna zabawa i to też jest świetna integracja. Organizujemy wtedy konkursy bardzo fajne w hotelu, integrujące tych ludzi. Tak jak konkurs 1 z 10 oczywiście, podpatrzony w telewizji, ale wykorzystujemy go do tego, bo ten konkurs na przykład jest z tematyki firmowej, tak? I to jest świetny temat do tego, żeby się bliżej zapoznać, na przykład z produktem i różnego rodzaju nagrody są wymyślane, więc Jest to lubiane przez firmy, bo to faktycznie łączymy zabawę z edukacją, z motywacją i przede wszystkim z integracją tych ludzi, bo to chyba o to chodzi, żeby w pracy czuć się dobrze, żeby każdy się znał, a niekiedy jest tak, że mamy...
I wiedział też, na co może liczyć.
Albo w ogóle poznał kolegę, bo niekiedy jest tak, mamy firmy spedycyjne, gdzie
Że co, pracujemy 10 lat razem i w ogóle się nie znamy?
no tak, bo mamy oddziały na terenie na przykład całej Polski, tak? I to są duże odległości. Ludzie z sobą rozmawiają tylko przez komputer, online, telefonicznie, załatwiają te rzeczy. Nigdy się nie widzieli na żywo. To jest jedyna okazja, gdzie firma organizuje im takie spotkania i wszyscy się poznają. I jeszcze w takich fajnych warunkach.
Tomasz Ciura, bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę. Właściciel firmy Blue Road 4x4 był moim Państwa gościem. Dzięki.
Dzięki bardzo.
Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.